Koledzy ci wyjaśnili przed meczem, że mecze Pogoni z Lechem zawsze są takie bardzo emocjonalne.
No, to, słyszałem to w szatni i no ja też wiedziałem, że, że Pogoń i Lech jest taki mecz, że e, bardzo ważny mecz. No i dobrze, że dzisiaj wygraliśmy jeden zero. Jesteśmy zadowoleni i teraz musimy to pokazać w ligę, że, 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 musimy, że będziemy też wygrać te mecze.
Cała jesień pokazała, dzisiejszy mecz też, no mnóstwo serca zostawiasz na boisku, dużo chęci do gry, nawet taki był moment, widziałem, że trener Skowronek powiedział, żeby nie podchodzić jednak tak wysoko, a ty powiedziałeś, że to kiedy my ich spresujemy? Jest już ochota na ligę?
Oczywiście wiadomo, że liga to jest coś, na co się czeka i fajnie, że, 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 że już to jest, to jest szybko, bo to już za tydzień zaczynamy. Wiadomo, że jak w pierwszej lidze trochę dłużej się na to czekało, ale, ale są duże chęci. Myślę, myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani, także mam nadzieję, że, że będzie dobrze.
No właśnie, od chęci do przygotowań trudny przeciwnik ligowy, Lech Poznań i wygrana. To oznacza, że w ligę wejdziemy z przytupem?
No, chyba każdy by sobie tego życzył i każdy by chciał wejść w tą ligę jak najlepiej. Wiadomo, że nie będzie łatwo, bo czeka, czeka nas ciężki przeciwnik, ale, ale, ale wierzę, że, wierzę, że jak zagramy konsekwentnie, to, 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 sobie, to sobie poradzimy w Lubinie, także e, można, można po, po tym sparingu patrzeć troszkę optymistycznie, aczkolwiek wiadomo, że każdy mecz nie jest równy i, i no, ciekawe, sami jesteśmy ciekawi, co nas czeka za tydzień.
Po przyjściu do Pogoni jest to twój pierwszy mecz z zespołem ekstraklasowym. Odczuwasz bardzo dużą różnicę poziomu w porównaniu z, pierwszy, z pierwszą ligą?
No tak, troszkę szyb, szybko, szybko, jak się nazywa, szybko podanie są, szybko, szybko idą zawodnicy, no, ale to, to było tylko sparing, mi się zdaje, i musi, musi. Zobaczymy, jak będzie w lidze, ale tak, no ciężko mecz, Lech Poznań, dobra ekipa i to nie jest tak jak, jak pierwsza liga, to jest trudnie.
Ten lód na twojej kostce to tak profilaktycznie, czy możliwe, że coś się stało?
Nie, profi- profilaktycznie wiadomo, że zawsze po meczu są jakieś tam otarcia czy uderzenia, troszkę tam jest jakaś tam rana, ale, ale nie ma się co przejmować, wiadomo, że takie coś jest tym po prostu naszym chlebem powszednim, także, także cieszę, znaczy cieszę się, mówię, no. Trzeba to szybko wyleczyć i, i będzie dobrze.
Dużo twardej gry. Ty się chyba w takiej grze odnajdujesz. To dlatego, że Lech dzisiaj był przeciwnikiem? W sparingach to chyba nie jest zbyt normalne, że tak ostro się gra.
Wiadomo, e, wydaje mi się, że kiedy by nie było, jeżeli Pogoń gra z Lechem, to ten mecz jest zawsze z jakimiś podtekstami, zresztą było to słychać na trybunach i, i ta walka, walka jest, także, także no, czeka nas to samo w lidze, a wiadomo, że, że Lech postawił dosyć trudne warunki i, No i tej, tej walki było dużo, wiadomo, że boisko też nie było jakieś, jakieś super najlepsze i dlatego ta walka, walka była cały czas w każdej formacji, także no, czeka nas to tak samo w lidze, także nic, nic nowego.
No tak, agresywni byliśmy, Lech też, bo to jest Lech, Lech Pogoń i myślę, że to jest dobry mecz. No i agresywnie wszyscy chcą.
W piątek już będzie możliwość, żebyś zadebiutował w Ekstraklasie. Już się niecierpliwisz przed tym meczem?
No, czekam, ciekawy, czy będę grał na pierwszy skład. Jeszcze nie wiadomo, myślę, że, myślę, że jeszcze nie, że, że za, za szybko może, może żeby grać na, w pierwsze drużyny. Ale zobaczymy, jest bardzo dobry mecz, Zagłębie Lubin, myślę, że, że oni chcą wygrać ten mecz, bo wiem, że przegrali cztery zero z Pogoni na, na ten pierwszy mecz w ligie i no, ciekawe, jak będzie ten mecz.
W Szczecinie podobny wynik, wygrana z Lechem Poznań?
<laughs> Bardzo bym chciał i mam nadzieję, że będziemy się też cieszyć z tego w Szczecinie.
Mieli. No i machnął się tam teraz Marcin Kamiński.